Rozdział czternasty. O porządku i prawie, zarówno niebieskim, jak i ziemskim, przez które troszczymy się o społeczeństwo, nawet rozkazując mu i tym rozkazywaniem służymy społeczeństwu. Wszelkie używanie rzeczy doczesnych dąży do tego, by mieć w zysku pokój doczesny w mieście ziemskim. W niebieskim zaś mieście dąży do zdobycia pokoju wiecznego. Przeto, gdybyśmy byli stworzeniami nierozumnymi, nie pożądalibyśmy niczego oprócz uporządkowanej, stosownej miary w częściach ciała i spokoju, a więc nic innego jeno spokoju ciała i jak najwięcej rozkoszy, aby pokój ciała pomagał pokojowi duszy. Bo gdy ciało pokoju nie ma, to i dla duszy nierozumnej jest to przeszkodą do osiągnięcia pokoju, gdyż nie może ona wtedy zdobyć uspokojenia żądz. Jedno znów i drugie razem przyczyniają się do tego pokoju, który między sobą mają dusza i ciało, to jest do spokojnego życia i zdrowia. Jako bowiem żyjące stworzenia okazują umiłowanie pokoju ciała, gdy unikają bólu, oraz umiłowanie pokoju duszy, gdy dla zaspokojenia pożądliwości dążą do rozkoszy, tak znów unikając śmierci, dostatecznie okazują, na ile miłują ten pokój, który utrzymuje zgodę duszy z ciałem. Natomiast człowiek mający duszę rozumną, wszystko to, co ma wspólnego ze zwierzętami, podporządkowuje pokojowi duszy rozumnej, aby myślą coś rozważyć i wedle tego coś czynić, a tak, by była zgoda między myślą i czynem, co właśnie nazwaliśmy pokojem duszy rozumnej. W tym celu musi chcieć, aby go ból nie dręczył i śmierć nie niszczyła, bo wtedy może coś pożytecznego poznać i podług tego poznania urządzić życie i obyczaje. Lecz żeby, oparwszy się wyłącznie na poznaniu, nie wpaść z powodu słabości umysłu ludzkiego w zarazę błędu, jakiego potrzeba mu nauki Bożej, na której by z całą pewnością polegał oraz pomocy Bożej by polegał z własnej woli. A ponieważ dopóki jest w tym ciele śmiertelnym, pielgrzymuje do Pana, idzie przez wiarę, a nie przez widzenie. Przeto wszelki pokój, czy ciała, czy duszy, czy razem ciała i duszy, podporządkowuje owemu pokojowi, który ma człowiek śmiertelny z Bogiem nieśmiertelnym, aby było względem Boga uporządkowane posłuszeństwo w wierze pod prawem wiecznym. Gdy wreszcie Bóg nauczyciel dwóch głównych uczy przykazań miłości Boga i bliźniego, w których człowiek ma wskazany trojaki przedmiot swej miłości, Boga, siebie samego i bliźniego, a że ten nie błądzi w umiłowaniu siebie, kto miłuje Boga, więc stąd wynika, iż się troszczyć ma, żeby i bliźni miłował Boga, ten bliźni, którego powinien kochać jak siebie samego. W taki sposób troszczyć się ma o żonę, o dzieci, o domowników, a spośród innych ludzi o kogo tylko może, a i sam tej troski od bliźniego dla siebie wymagać będzie, o ile potrzeba zajdzie. W ten sposób będzie w pokojowym stosunku, o ile to od niego zależy, ze wszystkimi ludźmi. Będzie to pokój ludzki, czyli uporządkowana zgoda. Na tym zaś zależy porządek tej zgody, żeby po pierwsze nikomu nie szkodzić, po wtóre przynosić nadto pożytek komu tylko można. Przede wszystkim zaś ma mieć pieczę o swoich najbliższych, ma bowiem do nich poręczniejszy i łatwiejszy dostęp, by się o nich zatroszczyć, już to z powodu związku przyrodzonego, już to ze zbliżenia towarzyskiego. Dlatego apostoł mówi, ktokolwiek nie opatruje swoich, a najwięcej domowych, wiary się zaparł i gorszy jest od niewiernego. Stąd też pochodzi i pokój domowy, to jest uporządkowana zgoda współmieszkańców w rozkazywaniu i w posłuszeństwie. Rozkazują bowiem ci, co się troszczą, jako to mąż żonie, rodzice dzieciom, panowie sługom. Słuchają zaś ci, o których się inni troszczą, a więc żony słuchają mężów, dzieci rodziców, słudzy panów, ale nadto w domu sprawiedliwego, żyjącego z wiary i jeszcze pielgrzymującego od owego miasta niebieskiego, nawet ci, co rozkazują, służą tym, którym niby rozkazują, bo rozkazują bez żadnej żądzy panowania, lecz z obowiązku czuwania, ani nie z pychy, że to zwierzchność mają, lecz ze współczucia, by zaradzać potrzebom bliźnich.